Dzień dobry Państwu, witam sprzed sądu ontaryjskiego w centrum miasta. Dzisiaj szósty dzień listopada i kolejny dzień procesu Lindy Gibbons, kobiety, która walczy w obronie nienarodzonych dzieci, w zasadzie babci, która walczy w obronie nienarodzonych dzieci, która siedzi w więzieniu tutaj już od czerwca. Kolejny dzień, koncentruje się sprawa na przesłuchiwaniu świadków. Linda się nie narzuca, nie jest agresywna, rozdaje ulotki, ale według zeznań świadka powodowała dyskomfort u tych klientek, jak się je nazywa, i jedna nawet przełożyła swoje spotkanie z lekarzem, tak to nazwijmy, wizytę. Proszę Państwa, wszystko koncentruje się na tym, że to, co Linda Gibbons robiła, w zasadzie po prostu utrudnia pracę tym ludziom, jak gdyby przeszkadzała w prowadzeniu tego biznesu. Linda Gibbons wygląda dobrze, jak zwykle przyprowadzona była w kajdankach, rozkuwana jest przed wejściem do tej budki, w której są osoby oskarżone, aresztowane. Przywieziono ją dzisiaj rano z aresztu i pewnie będzie do aresztu odwieziona, bo niezależnie od tego, czy dzisiaj zapadnie wyrok, będzie on dotyczył prawdopodobnie jedynie tych zarzutów, czyli są jeszcze inne zarzuty, które ma postawione. Także proszę Państwa, tak wygląda ta sprawa dzisiaj. No i cóż można powiedzieć? Jest to, różne słowa cisną się na usta, może nawet i obraźliwe, ale w zasadzie mamy do czynienia z kimś, kto próbuje pomagać tym kobietom, które podjęły decyzję albo jeszcze nie podjęły decyzji, tylko że przychodzą do tego miejsca. Notabene Linda Gibbons stoi przed budynkiem, w którym mieszczą się różne biznesy, nie tylko ten aborcyjny, czy stała przed takim budynkiem i wszystko odbywa się naprawdę bardzo, jak to można by było określić, kulturalnie. No ale właśnie dowiedzieliśmy się też, że w zasadzie te kobiety, które przychodzą do tej kliniki, nie mają żadnego poradnictwa. Ta osoba, która zeznawała dzisiaj, przedstawiona była jako właśnie ktoś zajmujący się doradzaniem, 19-letnia kobieta, pracownica tej kliniki, powiedziała, że w zasadzie ona doradza tylko, no, czego się można spodziewać po, czego się można spodziewać przed tym zabiegiem, natomiast nie, czy no, w ogóle jest to dobra decyzja, czy są jakieś inne możliwości. Tego tutaj niestety nie ma.
Tyle na razie. Wracamy jeszcze na salę sądową, więc może będzie jakaś dokrętka. W każdym razie, proszę Państwa, namawiam do modlitwy za Lindę, namawiam do modlitwy za wszystkich ludzi, którzy tutaj w Kanadzie, w tym kraju, gdzie nie ma żadnych przepisów aborcyjnych dotyczących dzieci nienarodzonych, gdzie nie ma żadnej ochrony prawnej, dopóki człowiek żywy się nie urodzi, no, usiłują ratować ludzi. W pół do szóstej zakończyły się mowy obrońców i oskarżenia. No cóż, dużo by mówić. W każdym razie bardzo ciekawy proces, bardzo ważne sprawy. I tak mi się nasuwa tutaj skojarzenie. Z jednej strony żongluje się takimi terminami, że to jest ta klinika aborcyjna, to ona świadczy usługi zdrowotne. Z drugiej strony, że to jest biznes. No więc raczej to jest biznes, no bo usługi zdrowotne to się świadczy ludziom chorym, a tu w przypadku aborcji nikt nie jest chory. Więc raczej to jest kwestia biznesu. No a i proszę sobie wyobrazić na przykład, że ktoś stoi przed sklepem monopolowym z tablicą alkohol szkodzi. No, przeszkadza też w biznesie. W zasadzie tutaj mamy do czynienia z podobnym przypadkiem, a mimo to usiłuje się z tego zrobić przestępstwo kryminalne. Proszę Państwa, adwokat wniósł o uniewinnienie. Linda Gibbons, jak wiadomo, milczy, w związku z czym nie przedstawiła, nie zeznawała w swojej sprawie. Ponieważ jest już późno, sąd zamknięty, więc wyznaczono następną sprawę na 5 grudnia i wtedy sędzina wyda wyrok. Czyli 5 grudnia Linda Gibbons jest w więzieniu od czerwca. Za to, że przed budynkiem, w którym znajduje się klinika aborcyjna, chodzi tam i z powrotem ze znakiem, z taką tablicą przedstawiającą miłego chłopczyka i pytanie: mamo, dlaczego, skoro mam ci tyle miłości do zaoferowania? I w zasadzie to nie Linda Gibbons niczym tutaj nie protestuje. Linda Gibbons jak gdyby radzi tym kobietom, bo sama jest, czy była poszkodowana przez aborcję. Dokładnie to samo, jakbyśmy stali przed sklepem monopolowym i ostrzegali tych, którzy chcą kupić alkohol, że będą tego żałować, czy że mogą tego żałować. No, niestety, W takim świecie dzisiaj żyjemy, że ideologia w zasadzie powoduje, że 75-letnia kobieta siedzi już kilka miesięcy w więzieniu za tak niewinną rzecz, która, jak powiedział adwokat obrońca na końcu, no może to jest jakaś niewygoda dla tych ludzi, którzy chcą tego dokonać, chcą dokonać aborcji, ale na pewno nie jest to przestępstwo kryminalne. Tyle na dziś z pięknego Toronto, mówił Andrzej Kumor.